Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Słuchajcie, stała się rzecz straszna. Nagrałem sporo materiału filmowego z kopania ostatniego, ale nagrywałem bezpośrednio po nocy, po naprawdę ciężkiej nocce i odwaliłem coś, co spowodowało, że nie włączyłem mikrofonu. Mam filmiki, ale filmiki bez dźwięku, przynajmniej częściowo. Jak widzicie na załączonych obrazkach wróciliśmy na pole, na którym kopaliśmy wcześniej, na srebrne pole. Miało być wyrównane, niestety w dalszym ciągu jest jakiś dramat. Pole jest bardzo wysoko zaorane, ciężko się chodzi. No a ja zacząłem kopanie od monetki, niestety nieczytelnej. Nieczytelnej monetki, maleńkiej monetki. Prawdopodobnie jest to ponownie pół pensa, zarośnięte jak czort. Widać tą miedź przebijającą na rancie. Ostatecznie co to będzie, okaże się. Okaże się w praniu. Może to się da doczyścić, chociaż ja osobiście nie sądzę. Dzień stopniowo robił się coraz ładniejszy, coraz bardziej pogodny. Poranek był zimny i chłodny. Ja natomiast znalazłem coś, co w pierwszej chwili wziąłem za kolczyk. Potem obejrzałem to dokładniej w domu. Nabrałem przekonania, że jest to jednak pierścionek. Za momencik zobaczycie tą regulację, typową pierścionkową regulację wielkości i na obręczy jest ślad po oczku. Sądziłem, że to przedmiot srebrny, to miedziucha, posrebrzana miedziucha, także biżuteria odpustowa, ale no co, no zawsze biżuteria, zawsze biżuteria z pola liczy się podwójnie. Tak mi się wydaje. Tak to jest w mojej ocenie. Zdecydowanie miedziucha. Na tym etapie już doszły mi informacje, że na polu wyszło jakieś srebro. Srebro dla Marcina. Mi natomiast w tym momencie wyszło coś, co potraktowałem jako guzik. W pierwszej chwili jako guzik. No jest zarośnięty, obiecuję, że za momencik wrócę i wam go o właśnie wam pokażę, jak go gubię. Gubię go i chwilę mi zajmuje odszukanie go z powrotem. W kolejnym ujęciu nie zobaczycie go jeszcze, bo w międzyczasie podszedł do mnie tropiciel historii z jakąś tam kwestią i sprawą. To będzie widać na filmiku. Ja go potem oczyszczę, ten guziczek, przypuszczalny guziczek, bo tak naprawdę no to ciągle nie wiem, czym on jest. I porozmawiamy o nim jeszcze. No i jest Piotrek Mateusz. Dla wyjaśnienia mamy dwóch Piotrków na polu, więc tego będę określał imieniem, które nie jest jego imieniem, jest nickiem internetowym Mateusz. Mateusz przytargał taką rzecz i zastanawiał się tutaj, co to jest. Wspólnie doszliśmy do wniosku, że jest to dusza od żelazka. Większość z Was na pewno natychmiast załapała, z czym mamy do czynienia.
No i wracamy do tego fanta guziczkowego. Tutaj ja go dokładnie opisuję, staram się go powiększyć oczywiście. Fiskars w pierwszym planie. Wyłamywane elementy w tych takich filigramowych otworkach przypominają mi linijki heraldyczne. Jak widzicie, są po całym obrysie. Nie wiem, co znajduje się na pozostałych częściach. Na pewno nie jest to guzik, może to być jakaś część haka ubraniowego, może brosza. Po środku tego przedmiotu dumnie prezentuje się róża, róża Tudorów. No musi to być rzecz stara. Jak wiecie, Tudorowie zaprzestali swoich rządów w Wielkiej Brytanii wraz ze śmiercią królowej Elżbiety I w 1572 lub 8 roku. Nie pamiętam w tej chwili dokładnie. No, bardzo interesująca rzecz i nie mam pojęcia, czym to było. Będę wertował materiały, będę szukał. Może coś się uda wyjaśnić. I przyszedł długo wyczekiwany moment w środku kadru. Widzicie takie małe białeczko, no to jest oczywiście srebrna monetka. Srebrna monetka, która mnie bardzo zaskoczyła, bo z kilku powodów. Ja je wymienię mniej więcej po kolei. 1 i 1 druga, 1839 rok, a więc początki panowania królowej Wiktorii, mała główka, duża dziurka. Dziurki mnie ostatnio prześladują, zresztą z tych dziurek to śmialiście się pod poprzednimi filmami, bo tam zrobiłem coś śmiesznego z dziurką, ja nie pamiętam co. No załóżmy, że nie pamiętam. Natomiast drugi powód, Piotrek twierdził, że to moneta indyjska, półtora asa i anana, półtora anana, przepraszam. Natomiast ja ku swojemu zaskoczeniu dowiedziałem się czegoś nowego o systemie obliczeniowym Wielkiej Brytanii. Tutaj stosowano monetki, które się nazywały trzecia część pence. Nie, czekajcie, czekajcie, muszę się posiłkować. Monetka nazywała się 3,5 pensy, jakby kurczę nie można jej było nazwać 1,5 pensa. Dziwne, nie? I tutaj długo biłem się z myślami, czy tego fragmentu po prostu nie wyrzucić. Bo w tym miejscu była opowieść z kentyjskiej malowanej skrzyni i nie do końca widziałem sensowność nagrywania tego tak po prostu za biurka, uzupełniania tej historii. No ale niech będzie, to od jakiegoś czasu nieodłączna część tych filmików z pola. Niech więc sobie to zostanie.
W tle widzicie piękny krajobraz, tam gdzieś wzgórza, klify nadmorskie, tam znajduje się miejscowość Ramsgate. Do tego miejsca mniej więcej przylegał ten pomost lądowy nazywany Doggerlandem. No i słuchajcie, Wielka Brytania, półwysep. Jak to się stało, że na ten półwysep przyszli ludzie? Skąd oni się tutaj wzięli? Jak oni tutaj zaczynali? Wielki lód, tak jak pamiętacie, epoka lodowcowa. No i od wielu, wielu setek, jeśli nie tysięcy, bo o tysiącach możemy mówić tutaj śmiało, lat, ci ludzie docierają na ten teren. Pierwotnie przychodzą tutaj w formie chwilowych wizyt, nazwijmy to wakacyjnych, w czasie interglacjałów. Pierwsze takie wzmianki o tych ludziach, pierwsze ich odwiedziny mają miejsce już około 900 tysięcy lat temu. To jeszcze nawet nie Homo sapiens przychodzi. To przychodzi Homo heidelbergensis, wcześniejsza forma humanoida, hominida w zasadzie. Oni 900 tysięcy lat temu pod Norfolk zostawiają swoje narzędzia kamienne, wydatowane później przez naukowców. Potem 500 tysięcy lat temu są po raz kolejny na takich wakacjach w czasie interglacjału, glacjału, przepraszam. Wtedy też znajdujemy, z tamtego okresu znajdowane są już pełne szkielety, pełne szczątki tych humanoidów. To jest potwierdzone. 230 lat temu, tysięcy lat temu zaczynają tutaj na Półwysep Angielski zaglądać Nederlandczycy. Wymienia się krajobraz, Nederlandczycy krępi, potężni, dużo niżsi od wcześniejszych turystów. Też nie grzeją tutaj miejsca na stałe. Około 29 tysięcy lat temu na wyspy zaglądają przedstawiciele gatunku Homo sapiens, ludzi współczesnych. Na stałe osiedlają się tutaj, już zaczynają pomieszkiwać, oczywiście po tym zatopieniu Doggerlandu, być może nieco wcześniej, trudno to jednoznacznie stwierdzić. 11 tysięcy lat temu tutaj do Anglii docierają po raz pierwszy osadnicy celtyccy. Oni się muszą już przeprawić przez morze, spotykają miejscową populację tych protobrytów, spychają ich daleko na wschód Anglii, spychają ich na zachód, na północ Anglii. Pozostałościami tych protobrytów są Piktowie. Dlaczego Celtowie osiągają sukces? Mają narzędzia wykonane z metalu. Oni przyszli z Europy, gdzie już trwa epoka żelaza, natomiast tutaj na wyspie ciągle funkcjonuje epoka brązu. Narzędzia żelazne, no nieco lepsze Bardziej skuteczne, szczególnie te narzędzia mordu, prawda? Udaje im się odepchnąć tą poprzednią populację w te rejony, o których mówiliśmy. No i tutaj się zaczyna dziać. Moi drodzy, no co jeszcze z ciekawostek? Jakieś 4000 lat temu zaczyna się ten okres rolniczy, co pozwala ludziom już w pełni rozwijać tutaj taką cywilizację przez duże C. Wcześniej, już około tych 11 tysięcy lat temu, pojawiły się pierwsze budowle w rodzaju Stonehenge, w rodzaju kopców ziemnych, w rodzaju grobów, tak zwanych barrowów. To są takie wieloosobowe groby. Powiem wam jeszcze taką ciekawostkę. Wiecie, że pierwsi ludzie w Brytanii wyglądali zupełnie nie tak, jak obecnie kojarzymy Brytyjczyków. Na podstawie szkieletu człowieka z Cheddar przeprowadzono badania DNA. To jest najstarszy ludzki szkielet, najdawniej wydatowany w Wielkiej Brytanii, około 11 tysięcy lat temu. Pobrano kość z jego ucha środkowego, to jest bardzo gęsta kość. Okazało się, że świetnie zachowały się w niej łańcuchy DNA, które pozwoliły określić dosyć precyzyjnie jego wygląd. Okazuje się, że on miał ciemną skórę, prawdopodobnie kręcone włosy, skórę praktycznie czarną, no i niebieskie oczy. Także to potwierdza jeszcze raz i bardzo, bardzo tak precyzyjnie, że przybyliśmy z tej Afryki jednak, że wszyscy ludzie pochodzą z Afryki. No i co wam jeszcze mogę rzec z takich fajnych rzeczy, ciekawostek? No religia. Z tą pierwotną religią Słowian to jest tak, Słowian, to jest tak jak z religią Słowian, może w ten sposób. Niewiele o niej jesteśmy w stanie powiedzieć, możemy spekulować, że mieszkańcy Wielkiej Brytanii czcili słońce, mieli jakiś tam wysoko rozwinięty kult przodków, chowali zmarłych, oddawali im prawdopodobnie cześć. Niewiele więcej, niewiele ponadto. No interesujący temat i zagadkowy bardzo. Podobnie jak datowanie budowli w rodzaju Stonehenge, jak przeznaczenie tych budowli. Dzisiaj możemy tylko gdybać, możemy tylko przypuszczać. No i te przypuszczenia skłaniają się ku temu, że byli to wyznawcy kultu słońca. Później z Celtami przyszedł tutaj kult wielkiej bogini, w zasadzie tej trójcy wielkich bogiń, bo to była niby jedna kobieta, ale w trzech postaciach. To była dziewica, to była matka i to była starucha. Symbolem tego kultu jest wielki kocioł.
No tutaj też chyba nie ma się nad czym rozwodzić, bo każdy z nas doskonale wie, do czego się odnoszą te poszczególne wyobrażenia tej kobiety, prawda? Juliusz Cezar w swoich pamiętnikach zostawia nam relacje o innych takich praktykach religijnych Celtów. Pamiętniki pochodzą z późnej epoki żelaza, z roku 54 przed naszą erą. No i tam Cezar w trakcie swojej ekspedycji tutaj do Wielkiej Brytanii opisuje spotkania z druidami, czcicielami świętych gajów, czcicielami świętych, brakuje mi słowa, co oni tam czcili. No, mocno związani z naturą, prawda? Święte gaje, ostępy, święte dęby, jejku, brakowało mi słowa dąb. Widzicie, uciekł z głowy. Jemiolarze, jednym słowem. Jemiolarze składające ofiary, niejednokrotnie ludzkie, ofiary z ludzi. Tyle zostawił nam Cezar. Gdzieś tam ci, którzy oglądali lata temu Robin Hooda z Michaelem Predem, też otarli się o pewne formy celtyckich, tych wczesnobrytyjskich kultów. Tam przewija się Bóg myśliwy Hern. Także to jest jeszcze jedna taka ciekawostka związana z tymi wczesnymi wyznaniami tutaj angielskimi. Temat chyba wyczerpaliśmy, także kolejna opowieść z malowanej skrzyni już dotknie tego, czego dzisiaj przez przypadek dotknąłem, wizyty Rzymian, czy też obu wizyt wojowników, legionistów rzymskich tutaj na wyspach. Tej mniej udanej i tej bardziej udanej. Ciężko. Jest ciężko, moi drodzy. I powiem wam tak. Dawno ja się tak nie ucieszyłem z monety, która jest z miedzi. Zaskakuje mnie to, że na tym polu kopiemy ostatnio same srebra. A tym razem wyszedł solidny, duży, duży pens. I to będzie... Przepraszam najmocniej, bo potrąciłem telefon i wypadał mi się, wyłączał. To będzie pens George'a V. Twarzyczka w tą stronę, Edward ma w drugą. Czy będziemy widzieli datę? Zapewne już nie pozdrowimy.
1917. 17. Rewolucja październikowa? Chyba tak. Jak dobrze pamiętam, to tak. Ojejku, jestem strasznie zmęczony. Powolutku, powolutku do brzegu, moi drodzy.
Zobaczyłem, przeczytałem, mówię, no co to za moneta? 5 kutasów? No i co jest?
Tak.
Nie wiedziałem, że jest państwo, które operuje w takiej walucie. Ech.
No, moi drodzy,
No taki kawałek brązu.
stała się rzecz. Piotrek wykopał. No ja go nie zacytuję. Nie zacytuję, po prostu wykopał 5 kurasów. Jakkolwiek to brzmi. A on, powiem wam, naumyślnie popełnia te literówki. No nie widziałem jeszcze takiej monety.
No ja też nie.
No tak się przyglądam, czy ona w herbie pytonga jakiegoś nie ma, nie? Ech, Boże święty. Czekaj. Oj nie.
Nie rady.
Odbija światło.
Odbije światło.
No piątkę widać wyraźnie, pytonga nie. Dobra. No to 5 kurasów dla Piotrka.
Lwa. Oczko.
Dobra, słuchajcie.
Wieżę. No, panie, powiem ci, że to jest... Tu nie ma puncy miarowej.
Czekaj, bo ja teraz się pomylę, jestem po nocce, pomylę się.
A.
To nie do ciebie, Piotrku. Marcin czy Maciek? Kurde, Marcin, dobrze. Dobrze, tak myślałem. Marcin został, przepraszam. Marcin został dzisiaj królem polowania, niewątpliwie. Znalazł 3 bardzo sympatyczne fanciory. Srebrna to salamandra, o której wam opowiadałem. Hamerek i na osłodę Rzymek. Hartrika niestety nie ma, ale jeszcze 20 metrów do samochodu, to kto wie.
Cenzury normalnie robię.
Co wam o tych monetach mogę powiedzieć?
Jest jeszcze, widzisz?
Hamerek pół pensa. Zdecydowanie wydaje mi się, że to będzie Edward, krzyż długi. Nie wiem naprawdę, który Edward. On widać był zagięty tak w połowie, ale piękna monetka, ładny hamerek czytelny. Rzymek jest w rzymskim stanie.
No musisz oczyścić, bo nie wiem, czy tu jest coś.
No co tutaj dodać mogę?
Ale jak to się wyrówna, to
Niewątpliwie jakiś mały nominałek, Antonius zapewne.
to
Sympatyczny. No i ta salamandra. Salamandra jest zwyczajnie kocurem. Widać, kamyków miała więcej, kilka jeszcze zachowała na grzbiecie. Żaden to współczesny wyrób.
Filigramowa, delikatna, pięknie oddana. No i na dokładkę wyposażona w szereg punc, które pozwolą dowiedzieć się więcej o tym znalezisku. O co nie chciałem. Chciałem większy obraz. O. Jezu, jaką ja dzisiaj jestem sierotą. Punc jest wiele. Lew, Wielka Brytania. Co my tutaj jeszcze widzimy?
A, tam jest taki jakby czwórka czy wieża. A to chyba Londyn znak.
No nie widzę puncy literowej.
Tego dobrze pamiętam. Będę szukał.
Także z datą będzie gorzej. No ale chyba tak, chyba Piotrek ma rację. Tower Londyn.
Tak.
Tak wygląda. O, lata mi ręka, przepraszam was najmocniej. No i co? I chyba będziemy powoli kończyli. Zobaczymy, co jeszcze przyniosą pozostali. Król polowania jeszcze raz, czekajcie, bo zoom jest niesamowity. Jezu, widzę tylko twoje wąsy.
Nieogolony.
No jak to się robi? Kurczę, jak mi dzisiaj wszystko sprawia problem. O, to jest król polowania nasz.